Witajcie kochani, nie wierzę, że tydzień się już kończy, ale tak jest. <laughs> Znowu niedziela. Zobaczymy sobie, co nas tutaj w niedzielę czeka. Mam nadzieję, że podobały Wam się filmiki w tym tygodniu. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, dziękuję za udostępnienia, dziękuję za to, że jesteście, za Waszą obecność po prostu. Jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna. Dobra, zobaczmy sobie, co nas tutaj czeka w niedzielę. URUZ, czyli mamy urzeczywistniać swoje marzenia. Będziemy dzisiaj bardzo nisko, znaczy blisko ziemi, o, w ten sposób, tak? Zachęcani jesteśmy do tego, żeby stanąć mocno na nogach, żeby tutaj na tym się skupić, żeby spojrzeć na rzeczywistość poprzez pryzmat właśnie naszych takich realnych względów, tak? Że to nie jest czas, żeby po prostu sobie tutaj marzyć, wymyślać. Nie. Dzisiaj będziemy bardzo przyziemni. Do tego nas zachęca URUZ. Zachęca też do zwrócenia uwagi na swoje zdrowie, być może zrobienia jakichś porządków tutaj, tak? W tym obszarze, ale przede wszystkim doskonały czas na poczucie własnej wartości, doskonały czas na pobycie samemu ze sobą, ale zdanie sobie sprawy ze swoich możliwości w realnym życiu, tak? Bo to nie jest tak, że to są takie rzeczy stworzone. To są rzeczy, które mogą się wydarzyć w tu i teraz i do tego jesteśmy dzisiaj zachęcani. Właśnie przy runie URUZ, żebyśmy spojrzeli na to właśnie takim okiem, tak? Takim realnym. Więc ja Was, kochani, do tego z całego serca po prostu zachęcam. Życzę Wam cudownej niedzieli, wszystkiego dobrego. Dziękuję Wam za kolejny tydzień z runą dnia. Buziaki dla Was. Pa, pa.